Dobra, cześć ponownie, bo ta przerwa była przez chwilę.
Tak, ty podjeżdżaj, bo pika, ale nie ma jeszcze 90.
O.
No jest 90, ale nie będzie belki.
Mhm. Mhm.
Nie no, ładnie załadowałeś tą belę.
No.
No, ty chyba jeszcze nie bierze kogoś, nie? Ty chyba jeszcze nie bierze.
No to dwie belki tu wyszły.
No.
To może jedna wyjdzie. To zobacz.
Nie,
A dwie wyjdą, to wezmę przyczepę. A jak jedna, to trzy wezmę obciążnik tam, bo mamy obciążnik, ale tam gdzieś schowany.
No. To właśnie, ja muszę poszukać.
No i zobaczymy.
no, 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 no.
Nie, już nie, już obciążnika to nie szukaj, bo już tak nie będziemy prasować.
Ale nie, zobaczę.
No sklepie. Umyjemy maszyny.
Mhm.
A w sumie nie będziemy myć, bo ja jutro, jeszcze dzisiaj mam jechać, no to... No to na razie.
Czekajcie.
No, co?
Poczekaj, zaraz przyniosę. Bo ty tam lepiej, ja zaraz przyjdę.
No.
Idę do sklepu.
Dobra.
Pachnie mnie.
Gdzie ten obciążnik jest?
Ty, ej, młody, idź na chwilę do garażu do 30.
No.
No i tam weź zobacz coś w 30.
No i co?
Poczekaj chwilę, no sprawdź, czy tam nie ma żadnego picia. Ej, znalazłem obciążnik. W krzakach był.
A. Gdzie?
Tu.
Czekaj.
Tu, gdzie ja jestem. Gdzieś tu polas.
A tu jesteś.
Tu stoi.
O! Czekaj.
Czekaj, to sobie po co, gdzie... Aj, potknięto. A, dupa. Ty, co ty mi robisz?
<laughs>
Dobra, trudno. O kurde! Co to było? Dobra, ty się tam nie śmiej, tylko mi potrze. No i jedziemy świnką zawieźć. Świnką Peppą. Prawda?
No.
Eee! No belę zaraz wywalisz. No co ty robisz? Świnki są głodne, a ten chce im jedzenie zabrać. Pozdrawiamy. Dobra, to trochę nierealnie, ale nic nie zrobię. Krówki muszą zjeść. O! Zjadły. A, świnki już nie potrzebują tego, ale im tam dali bele.
O!
Bo ziarno, oha. Ty, zaraz przyjadę, po ziarno potrzebują. Takie, a tam zaraz kupię i przyjadę zaraz.
Dobra.
Bo oni takie ziarno potrzebują.
O! No.
I muszą, i my mamy. To kombajnem tam gdzieś na bok, bo sobie przejadę przez ten.
No. O! Meju, meju!
Jakby to dawno już stało. Ty, czemu ty za mną idziesz? Ty jeśli kombajn przez to. Bo ja tam będę przyjeżdżał.
O. Dobra. Kombajn!
I tam wyjedź nim i możesz go tam umyć trochę.
No.